Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Top pięć aut. Dziś zaprezentuję Wam top pięć najlepszych debiutów z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Bez gadania zaczynamy. Numer jeden. Renault Clio. To już piąta generacja kultowego hatchbacka, zbudowany na modularnej płycie podłogowej C M F B i z architekturą elektryczną. Nowy model jest krótszy o jeden przecinek cztery centymetra od poprzednika, czyli czterysta cztery przecinek osiem centymetra. Jest niższy, ale szerszy sto siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiem centymetra. We wnętrzu zastosowano dużo miękkich materiałów na drzwiach, na desce rozdzielczej oraz konsoli wokół dźwigni biegów. Ma siedmiocalowy wyświetlacz i dziewięć przecinek trzy calowy ekran dotykowy. Silniki benzynowe, jednostki jeden kropka zero R trzy turbo i wolnosące, jeden kropka trzy R cztery turbo i wysokoprężne jeden kropka pięć D C I. Numer dwa. Volkswagen Passat Facelifting. Passat ósmej generacji przeszedł zmiany. Ma nowe zderzaki, grill, światła przeciwmgielne, tylne lampy i, i w reflektorach opcjonalne aktyw, aktywne dio-, diody. Światła do jazdy umieszczone na górze. Z tyłu ma nowe lam-, tylne lampy i pojawił się napis Passat. We wnętrzu nowe są cyfrowe wskaźniki, system multimedialny, ekrany sześć przecinek pięć przecinek osiem i dziewięć przecinek dwa cala. Wszystkie silniki to jeden kropka pięć T S I sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, dwa kropka zero T S I dwieście siedemdziesiąt dwa konie mech-, mechaniczne, z dieslem jeden kropka sześć T D I sto dwadzieścia koni mechanicznych, dwa kropka zero T D I Evo sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i wiele więcej. Numer trzy. Peugeot dwieście osiem. Nowa generacja dwieście osiem jest aż o dziesięć centymetrów dłuższa, mierzy czterysta pięć przecinek pięć centymetra, o dwa przecinek sześć centymetra szersza, sto siedemdziesiąt sześć przecinek pięć centymetra i o trzy centymetry niższa, sto czterdzieści trzy centymetry. Nowy model zbudowano na najnowszej platformie C M P i jest o trzydzieści kilogramów lżejszy.
We wnętrzu zastosowano cyfrowe pięciocalowe wskaźniki i dziesięciocalowy ekran systemu multimedialnego. Silniki benzynowe jeden kropka dwa Pure Techno mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych oraz stu i stu trzydziestu koni mechanicznych. Diesel jeden kropka pięć rozwija sto koni mechanicznych. Numer cztery. Skoda Kamiq. Kamiq to już trzeci S U V marki Skoda. Zbudowano go na płycie M Q B A zero. Ma czterysta dwadzieścia cztery centymetry długości, sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów szerokości, sto pięćdziesiąt trzy centymetry wysokości i dwieście sześćdziesiąt pięć centymetrów rozstawu osi. W gamie znalazły się silniki benzynowe jeden kropka zero T S I R sześć, dziewięćdziesiąt pięć i sto piętnaście koni mechanicznych oraz jeden kropka pięć T S I R cztery sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i wiele więcej. Deska rozdzielcza jest taka sama jak w Scali. Ekran centralny ma dziewięć przecinek dwa cala. Numer pięć. Volkswagen Golf G T I T C R to ostatnie wcielenie aktualnej generacji Golfa. Pod względem mocy dwustu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych ustępuje napędzanym na ko-, cztery koła wariantom. T C R ma napęd na przód i siedmiobiegowe D S G. D S G rozpędza się do setki w pięć przecinek sześć sekund. Uzyskuje prędkość dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Do T C, do T C R-a można zamawiać obniżone o dwadzieścia milimetrów zawieszenie D C C i dziewiętnastocalowe felgi. We wnętrzu na fotelach jest sportowy wzór, kierownica ze spłaszczonym dołem. Dzięki za oglądanie. Zapraszam około trzynastej do obejrzenia mo-, nowych motoinformacji. Cześć!